Usiąść. Ja tu może parę słów jeszcze powiem, a na końcu może przeczytam. Co roku od 1993, a więc od okresu, kiedy Polska już była krajem wolnym, obchodzone jest święto lotnictwa polskiego. Z tą datą wiąże się również zestrzelenie tej młodej polskiej załogi z 1586 Eskadry do Zadań Specjalnych, która właśnie 27 sierpnia 1944 roku z włoskiej bazy Campo Casale z miejscowości Brindisi leciała na pomoc Powstaniu Warszawskiemu. Załoga ta zadanie wykonała. Zrzucili 10 paczek, 10 pojemników nad Warszawą, broń, amunicję, żywność, odzież, lekarstwa. I w drodze powrotnej, gdzie ich czekało jeszcze z Warszawy drugie 1500 kilometrów, tu na niebie polskim zostali zestrzeleni. Tu właśnie zaraz za tą drogą serca zamarły, oczy po raz ostatni widziały niebo świecące gwiazdami, a usta szeptały po cichu już, że dlaczego my, młodzi, umieramy? Dlaczego umieramy? Polsko, ile jeszcze żądasz ofiar, aby dalej żyć? Proszę Państwa, zginęło podczas II wojny światowej 2100 lotników. Jedni spoczywają na terenie Polski, na polskiej ziemi, inni spoczywają w innych krajach europejskich, a również spoczywają w morzach i oceanach, a najwięcej w morzach, wodach kanału La Manche, gdzie bardzo dużo lotników polskich zginęło w bitwie o Anglię. Tu właśnie dokończyła się epopeja polskich lotników. Tu na ziemi Krzywej Banicy, na granicy właśnie tu w tej miejscowości. Apel do młodzieży, do młodego pokolenia, aby o tej rocznicy pamiętać. Ktoś powiedział, że człowiek żyje tak długo, jak długo żyje o nim pamięć. I jeżeli będziemy kultywować te tradycje patriotyczne, o którym ksiądz w homilii tak pięknie mówił, to na pewno lotnicy ci i rodziny będą mieć do nas jakieś zaufanie, że ta nieduża społeczność tutaj na terenie, gdzie oni zakończyli swoje życie, pamięta o tych. Tu mamy przedstawiciela dzisiaj rodziny Franciszka Omylaka, nawigatora pana Andrzeja Ratajczaka, który przyjechał z Poznania i reprezentuje właśnie tą rodzinę. I nie tylko rodziny żyjące, W Polsce dziękują nam, ale również poza granicami kraju, bo również rodzina Chrisa McKaya, pilota drugiego, który mieszka na terenie Anglii, był w okresie, nie mógł być dzisiaj, ale był na początku sierpnia w Polsce. Pani Frances, córka Franciszka Omylaka, która mieszka w Sydney, w Australii, daleko stąd, no w tym roku ze względu na już wiek nie mogła przyjechać, ale jak pamiętamy, od 2009 roku co roku tu z nami przecież przebywała. Przed mszą świętą ja składałem właśnie tą wiązankę kwiatów. To właśnie jest od niej ten symbol kwiatów, znicze jako symbol po prostu życia. Ale nie tylko dziękują nam rodziny, dziękują nam lotnicy, którzy już co prawda nie są w tej 1586 eskadrze do zadań specjalnych, ale są w niebieskiej eskadrze, tam hen wysoko, jak to mówi modlitwa jednego z lotników. I oni nam wszyscy dziękują za tą pamięć, za to, że my się tu zbieramy co roku. Już po raz siódmy jesteśmy pod tym pomnikiem. W 2009 roku ten pomnik był wybudowany, poświęcony i od tego czasu zbieramy się pod tym pomnikiem co roku. Dziękujemy wszystkim tym, którzy co roku przychodzą, przyjeżdżają tu pod ten pomnik i wspólnie podczas Najświętszej Eucharystii modlimy, przystępujemy do Komunii Świętej, zapalamy znicze, kładziemy tutaj właśnie wiązankę kwiatów. My to musimy zrobić, bo ręka matczyna już nigdy nie zaświeci znicza, nigdy nie położy kwiatów. Po nich, po lotnikach została tylko pożółkła fotografia i list ukochanej matki do swojego syna, której pisała, że bardzo wierzy, że syn z wojny wróci. No niestety w tym wypadku tak się nie stało. Cała załoga polska, młoda Polska, bo tu zawsze podkreślam, młoda Polska, gdy popatrzymy na tablicę, to widzimy, że mieli po 20 kilka lat. Ja w swoim imieniu i jak również w imieniu mieszkańców Krzywej, którzy przyczynili się do zorganizowania, a przede wszystkim pani Sołtys, która tu miała duży wkład, pani Ela Jawor miała bardzo duży wkład. No i serdecznie chciałem podziękować panu Sławkowi Urdzie, bo tak jakoś się zawsze składa, że jakoś tych podziękowań jest mało. I dzisiaj chciałem mu też podziękować, bo wiem, że za te sprawy logistyczne on zawsze jest odpowiedzialny. Serdecznie chciałem podziękować księdzu Arturowi za odprawienie Najświętszej Mszy Świętej, za tą piękną homilię już po raz chyba czwarty, tak? Proszę księdza, jakoś tak.
Jakoś tak.
To jest. Proszę Państwa, Ja dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli. Dziękuję strażakom z jednostki OSP z Mastowa. Dziękuję, widzę tutaj organizacja Narodowe Gorlice. Przybyli, serdecznie dziękujemy. Dziękuję też przedstawicielom leśnictwa, bo to jest ich teren. Tu właśnie widzę, że są przedstawiciele Nadleśnictwa Gorlice i panu prezesowi Beskidu Niskiemu, Beskidu Zielonego, przepraszam, który zawsze co roku też tutaj jest i bardzo często przy tych okrągłych rocznicach prowadził te uroczystości. No serdecznie chciałem tu podziękować panu Kazimierzowi Sacha, który przybył dzisiaj również z małżonką, który był tak jak gdyby moją prawą ręką i od samego początku, od samej budowy czynnie się włączył w budowę tego obiektu. Proszę Państwa, u jednego z lotników, który samolot został zestrzelony, zginął, w kieszeni munduru wojskowego odnaleziono modlitwę lotnika, który sam ten lotnik ułożył. Ja teraz odczytam na zakończenie dzisiejszej uroczystości. Proszę o powstanie. O Panie mój, dziś w nocy lecieć mam, lecz zanim w niebo wzbiję się, ze czcią klękam przed Twym tronem, gdzie zawsze wieczny spokój jest. Leć dzisiaj ze mną w morzu chmur, bądź przy mnie cały czas. Pokieruj każdym moim krokiem, zanim go zrobię. Hen tam wysoko, w blasku gwiazd. A jeśli przyjdzie zginąć mi, zamknij na zawsze oczy me. Ześlij mi śmierć chrześcijanina, w Twe ręce składam życie swe. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za uczestnictwo w dzisiejszej takiej skromnej uroczystości. Serdecznie Bóg zapłać księdzu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również panu Aleksandrowi, bo on sobie sam nie podziękuje, ale gdyby nie on, to wszystko nie wyglądałoby tak, jakbyśmy się tu nie spotkali.
Tu już mam następców w mieszkańcach.
Bardzo dobrze, że następców sobie wychowuje. My wszyscy wychowujemy się w tym miejscu i uczymy się ciągle na nowo. Oby nie brakowało tych, którzy będą zawsze gotowi mówić o tym, świadczyć i dziękować za to, co mamy dzięki właśnie tej śmierci lotników. Wszystkim również dziękuję, wszystkim gościom, którzy przyjechali z daleka i z bliska, turystom i moim parafianom drogim, którzy tutaj przyszli i się razem modlili za przygotowanie tej uroczystości. Niech nam Pan Bóg błogosławi na kolejny rok także nauki, szkoły dla wielu, pracy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będzie.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.